Powiedz mi, czy czujesz już sławę, czy czujesz się rozpoznawalny na ulicy?
Jeśli chodzi o Tarnów, to na pewno tak, czy okolice, bo jednak stąd jestem, tu się wiele ze mną kojarzy i, i wiele osób mnie rozpoznaje, bo przecież jestem stąd, więc rzeczywiście często ktoś zaczepia, czy coś chce. Natomiast ja jestem takim człowiekiem, który raczej woli robić swoje, woli być tam poza mediami, poza wieloma rzeczami. Nie jest mi łatwo z wieloma rzeczami tak naprawdę sobie poradzić, ale jakoś tam daję radę, co, co, co będę mógł, to robię, co nie mogę, to, to staram się jakby to obejść dookoła i, i tam yy, nie poruszać tematu.
Jesteś dość lubianym zawodnikiem. Myślę, że bardzo rzadko pojawiają się jakieś negatywne komentarze. Ale czy w ogóle czytasz fora internetowe albo gazety?
Yy, powiem tak, że forum staram się w ogóle nie czytać z tego względu, że mm, wydaje mi się, że ludzie, którzy na nich wypisują, nie za bardzo mają pojęcia o tym, co piszą i w ogóle o tym sporcie, więc staram się tylko takie najważniejsze informacje czytać, a coś takiego, które, które jest niepotrzebne, to, to nie czytam, ponieważ czasami nasz mózg koduje różne tam, powiedzmy, wiadomości, których y, ciężko jest później wyrzucić z głowy, a tak naprawdę to są tak wtedy śmieci, które są nam niepotrzebne, więc staram się czytać tylko to, co jest mi tak naprawdę potrzebne. Z czasem zauważyłem, że chcąc być dobrym zawodnikiem, muszę unikać jakichkolwiek złych wiadomości po to, żeby gdzieś tam nie zamykać się w jakiejś klatce, że wszystko jest złe, wszystko jest nie tak i w ogóle, żeby nie bać się wyjść z domu, bo patrząc na niektórych starszych ludzi, no to niestety tak to wygląda.
Na ciebie bardzo rzadko gwiżdżą fani, ale znaczy w ogóle kibice, a powiedz mi, jak to wygląda od strony zawodnika? Stoi się tam na środku, na prezentacji i na przykład cały stadion gwiżdże. Co wtedy czują zawodnicy?
To zależy. Zależy, jak zawodnik i człowiek sobie to wytłumaczy. Ja akurat <clears throat> rzadko czegoś takiego doświadczam i z czego bardzo się cieszę, bo, bo moim zdaniem też na dużo gwizdów trzeba sobie zapracować, na oklaski również. I jeśli ktoś już na mnie gwizdże, to tylko dlatego, że mam dobry sezon. Także pod tym względem jestem z siebie dumny i nie mam sobie nic do zarzucenia właśnie. Na pewno ja, jeśli gdzieś słyszę jakieś gwizdy, to jeszcze to idzie w drugą stronę, że wręcz to mnie dopinguje. Wiadomo, że u siebie w Tarnowie wolałbym takich gwizdów nie, nie słyszeć, bo to wiadomo, jestem stąd i jeśli ktoś zagwiżdże, to, to jest przykre, ale na obcych stadionach powiedzmy to mobilizuje na pewno i, i mi akurat to w ogóle nie przeszkadza i wręcz bym nie reagował na to jakoś tam emocjonalnie, wręcz bym się czuł, że chcę znowu pojechać dobrze i, i w ogóle niczym się nie przejmować.
Pamiętam, jak udzielałeś wywiadu zaraz po tym, jak zdobyłeś złoto w tym sezonie i y, powiedziałeś coś o tym, że y, bardzo cię denerwowało, znaczy tak stresowałeś się, kiedy wy-, wykrzykiwali twoje imię, imię i tak dalej. Mówiłeś o presji. Czujesz na sobie właśnie taką presję, powiedzmy, że, że ludzie od ciebie wymagają, a nie dajesz rady?
Mm. To akurat, akurat te zawody były wyjątkowe, ponieważ wcześniej była bardzo duża nagonka, było mnóstwo reklam w Tarnowie i w całej Polsce, bo nawet ludzie mi opisywali, że w całej Polsce były reklamy Mistrzostw Polski. Oczywiście z moim zdjęciem w głównym tle. W Tarnowie i w ogóle w różnych portalach już było pisane, że, że ja jestem głównym faworytem. Dużo ludzi oczekiwało na to, że wygram i ja też jakby widziałem w tym ogromny potencjał i możliwości, żeby wygrać te zawody, ale wiadomo, że to się wiąże, gdzieś tam psychika to kojarzy i wie, że kurczę, no dasz radę, wygrasz, ale jednak jak już stoisz przed, przed możliwością zdobycia tego, to nie do końca to wszystko pomaga. Czasami wolę tak bardziej w ciszy, we w większym spokoju coś, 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 coś działać. Natomiast rzeczywiście przy okazji jeszcze cały stadion ciągle wykrzykiwał e, imię i nazwisko moje, jak i Maćka i, i wręcz już e, <laughs> nie, nie mogłem tego wytrzymać, bo już sobie mówiłem, ileż można, ileż można. Że jak ludzie nie mają tego dość, a tym bardziej ja, ale na szczęście wy, wytrzymałem i z tego bardzo się cieszę. Natomiast normalnie jak już jest mecze ligowe, są, są normalne zawody, takie powiedzmy już powiedzmy bardziej na wyjeździe, ale ważne, to spokojnie daję sobie z tym radę, muszę się tylko wstępnie przygotować powiedzmy dzień wcześniej lub dwa dni, zrobić taką analizę, takie przemyślenia, jakby wyobrazić sobie całe zawody i później jest mi dużo łatwiej, bo idę jakby z biegu, nic mnie nie jest w stanie zatrzymać, bo jakby wszystko już wcześniej przewidziałem, co mogło się wydarzyć, ma się wydarzyć i wiele razy się sprawdza ta metoda.
A propos y, zdrowej żywności, to może zobaczylibyśmy, y, pokazałbyś nam może to, co, tym, czym się teraz zajmujesz. Co ty na to?
No jak najbardziej. Właśnie ostatnio mam takie hobby, można powiedzieć, ale wydaje mi się, że jest to pozytywne hobby. Hoduję sobie kiełki, nie wiem, czy to można tak nazwać. Je się sieje, sieje się tak. Tak, <laughs> sieje. No i to jest taka moja pasja. Chyba trwa to na początku, teraz na razie krótko, bo już koło miesiąca, ale tak naprawdę kiełki są mega zdrowe i jest powiedziane, że w okresie jesienno-zimowym są jak najbardziej wskazane z tego względu, że nie mamy dostępu do świeżych warzyw. Mają mega dużo witamin w sobie, są bardzo zdrowe i I przy okazji bardzo, bardzo łatwo mm, można je uzyskać tą hodowlą, bo to zależy jakie siejemy powiedzmy kiełki, ale tak naprawdę trwa, on, trwa to dwa trzy dni, czasami koło tygodnia. Dziennie dwa, dwa, dwa razy się je tylko podlewa, przelewa wodę przez nie, więc jest to niewiele tam powiedzmy czynności przy tym, a jest niesamowita frajda. Później jak można to zjeść i naprawdę smakuje i człowiek gdy to robi, wie, że tam woda jest zadbana i, i sam dba o to wszystko, że one leżą, leżą w odpowiednim miejscu, yy, odpowiednio się o nie dba, to naprawdę później smak jest niesamowity, a przy okazji fajne jest to, że są bardzo zdrowe.
Różni się twoja dieta od tej takiej, powiedzmy, sezonowej, a wakacyjnej?
Co do diety, to ja jestem takim człowiekiem, który gdzieś tam też co chwilę co innego próbuje. W tym momencie akurat nie jem mięsa, to już trwa chyba ze trzy albo cztery miesiące. Nie wiem, jakoś tak jest, że lubię jeść zdrowo. Oczywiście nie przesadzając, nie gdzieś tam nie, wario, nie wariując, żeby jeść tylko gdzieś tam najzdrowsze rzeczy. Oczywiście no, czasami wodę gazowaną, powiedzmy jakąś tam smakową też się napiję, ale ym, staram się jakoś tak robić to, co lubię, jeść to, co lubię, robić to, co lubię i wiele rzeczy tak po prostu gdzieś tam układać sobie po swojemu. Lubię właśnie wybierać sobie też produkty, nie jeść takich prostych, najprościejszych, dla mnie akurat byle jakich, bo, bo uważam, że można naprawdę zaopatrzyć się w niedrogie, a fajne rzeczy, tylko trzeba troszeczkę pointeresować się, pochodzić, popróbować.
No teraz to mamy duże możliwości, żeby wybrać.
Teraz mamy duże możliwości, ale mam nadzieję, że <clears throat> będą one cały czas, bo jednak no, w różnym kierunku to idzie, że ta nasza żywność jest czasami już bardzo zmodyfikowana i, i później nie dziwota, że mamy też różne choroby. No, także bardzo się tym interesuję, między innymi też przez to te kiełki. Później jak y, będę miał jeszcze więcej czasu, to znowu chcę spróbować pójść, y, nazwa jest taka y, zioła, ale <laughs> wiadomo, chodzi o takie normalne zioła typu no Brazylia, tam, czy powiedzmy jakaś rzodkiewka, rzodkiewka, szczypiorek, o coś takiego.
Takie inne.
To jest akurat już co innego, bo zioła już się po prostu sadzi gdzieś tam w ziemi i trzeba dłużej na nie czekać. Natomiast no, będę chciał spróbować też czegoś innego, akurat jest taki okres zimowy, będę chciał po prostu się z tym pobawić, ponieważ yy, gdzieś tam nigdy się nie zajmowałem tym, żeby sadzić jakieś tam powiedzmy owoce, warzywa, owoce, warzywa bardziej, bo moja mama bardzo się tym zajmuje, nigdy jakby się tym nie interesowałem, a teraz jest taki czas, że akurat chcę się tym interesować.
Słyszałam, że interesujesz się rajdami. Startowałeś już chyba w jakichś zawodach, prawda?
No tak, gdzieś tam po drodze też pojawiły się, pojawiła się Taka właśnie myśl, ciekawe jak to jest, bo często są organizowane takie właśnie K J S-y, Super O S-y. Wiele osób tam startuje, natomiast ja wcześniej nigdy nie miałem możliwości tam ileś lat temu. No i kiedyś właśnie zacząłem próbować swoich sił. Na początku tam powiedzmy z byle jakimi samochodami, żeby tylko się przejechać, zobaczyć i powiem szczerze, że bardzo mi się to spodobało, bo myślałem, że to jest troszeczkę prostsze, a to jest bardziej trudniejsze. Przy niewielkiej prędkości okazuje się, że może się wiele stać takiego nieprzewidywalnego, co niby na ulicy, na asfalcie gdzieś tam zawsze wychodzimy z tego. Natomiast jak już jest troszeczkę bardziej brudny ten asfalt, bardziej dziurawy, to natomiast trzeba wtedy mocno się hamować, żeby nie przesadzać. Odnośnie tych właśnie później, na początku startowałem byle jakimi samochodami, później właśnie zbudowaliśmy takie, taki samochód właśnie nasz rajdowy Subaru Imprezę S T I z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nazywa się on Type R, ponieważ nie ma tylnych drzwi, czyli jest dwudrzwiowy. No i właśnie miałem szansę już startować w takich prawdziwych K J S-ach, oczywiście nie w jakichś tam poważnych imprezach, tylko powiedzmy właśnie takich K J S-ów, które są bez licencji, bez żadnych tam powiedzmy homologacji, bez większych tam problemowych rzeczy. I muszę powiedzieć, że bardzo mi się to podoba i właśnie często też trenuję na, na symulatorze, żeby jak, jak najlepsze mieć umiejętności, jak najwięcej jakby potrenować, pojeździć, bo jest to super sprawa, bardzo wymagająca. Przede wszystkim trzeba już współpracować z pilotem, bo tam są komendy, jaki jest zakręt, bo przejedziesz tylko trasę, oglądniesz sobie ją powoli, a później już musisz jechać szybko, a jak ci się gdzieś tam zapomni zakręt, no to już można rozwalić samochód i ta impreza może się szybko szykowa-, skończyć. I muszę powiedzieć, że właśnie jak dobrze pójdzie, to szykuję się właśnie na jedną, na taką jedną większą imprezę na początek, a później zobaczymy, jak dalej będzie to przebiegało. Kiedyś
Trenujesz w ogóle to?
poza symulatorem trenuję u siebie na torze crossowym. Tam mamy też taki plac, że można pojeździć. Akurat teraz mamy taką pogodę, że szykujemy się na zimę, bo jednak ten tor troszeczkę już przymógł, więc nie mogę, nie mogę teraz za bardzo trenować. Natomiast jak będzie śnieg, to wszystko zamarznie, wtedy będę mógł jeździć do, do bólu, do ile będę tylko chciał. A teraz zostaje mi tak naprawdę symulator, bo rajdówka jest, dalej się buduje, przerabia. No, a ja się szykuję powiedzmy na jedną większą imprezę, jak dobrze pójdzie, to, to wystąpię, to jest takie moje marzenie i, i no i jak, jeśli się uda, nie chcę zapeszać, to, to będę miał szansę zaprezentować się wszystkim.
Jak widać, z Januszem można rozmawiać godzinami. Dlatego też z naszą kamerą towarzyszyć mu będziemy jeszcze nie raz. Koniecznie odwiedźcie nasz profil na Facebooku i Twitterze. Czekamy na wasze komentarze i opinie. Do zobaczenia.